Cześć kochani, witam Was serdecznie i zapraszam na pierwszego vloga wakacyjnego. Cześć Ignasiu.
Cześć.
No, Ignacy wczoraj wrócił z nadmorza, a teraz jedzie z nami w góry. Właśnie ruszamy do Kudowy Zdrój, tak, żeby powiedzieć pe- pełną nazwę. No i co, Lucia nam śpi z tyłu, pierwsza jej drzemka, fajnie tak ustaliliśmy wszystko, żeby jej pierwsza drzemka właśnie wypadała na, na drogę. Chrypę mam, więc to musicie mi wybaczyć, jak to mówi mój mąż, chyba ta zmiana temperatury. Co zaczynam w ogóle gadać, to dostaję chrypę. Tutaj starałam się zakryć to paskudztwo, które ostatnio widzieliście. Coraz mniejsze jest, ale jednak jest, zniknie, jak wrócę z wakacji. Normalne. No dobra, jedziemy, zabieramy Was ze sobą. Będę vlogować, postaram się codziennie. Posklejam to później w kilka vlogów, może się uda. No i co? Trzymajcie. Nie, nie, jak Wy to oglądacie, to ja już jestem już po wakacjach, więc nie musicie trzymać kciuki za wakacje, ale no co, jedziemy. No i kochani, malutki room tour. Weszliśmy do naszego apartamentu takimi drzwiami i tutaj od razu otwieramy, jest łazieneczka. Łazieneczka bardzo elegancka, no sami zobaczcie. Malutka, ale bardzo elegancka i zobaczcie, jaki śliczny jest apartament. Tutaj jest szafa, o wszystko, słuchajcie, Oliwia zadbała, bo już jesteśmy na ty. Tu jest łóżeczko Ignasia, tu jest łóżeczko dla Łucji, tam łóżko małżeńskie dla mnie i męża. E, o, taki, e, taka szafeczka razem z telewizorem. Tutaj będziemy jeść śniadanka i aneks kuchenny, ale najpiękniejsze, co jest w tym apartamencie. Przepiękne, ogromne drzwi balkonowe. To balkon i widoki z balkonu. Jesteśmy w samym centrum e, Kudowy, więc no po prostu raj na ziemi. Tu jest już park zdrojowy. No samo centrum. Zaraz uciekamy coś jeść. I feel good. Da, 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 da.
Cześć kochani, w końcu się do Was odzywam. Powiem Wam, że wróciliśmy z obiadu i ogromne zaskoczenie. Obsługiwała nas przemiła, młoda, słuchajcie, kelnerka. Na sam koniec, kiedy już wszystko zjedliśmy i wychodziliśmy, o matko, jak głośno. Wychodziliśmy, to pani kelnerka podeszła i powiedziała, że mnie ogląda, że ma na imię Ola. I w ogóle pozdrawiam cię, Olu, spaliłam po prostu cegłę, ale było mi niesamowicie miło, niesamowicie. No patrzcie, gdzie jesteśmy. W ogóle pogoda nam kompletnie nie dopisuje dzisiaj, ale to i dobrze, więc się relaksujemy w Kudowie, nigdzie się nie wybieramy poza jedzeniem. Dobra, tyle. Kończę, bo wszyscy się na mnie gapią. Pa.
Cześć, dzień dobry. Zaczynamy dzień. I tylko wychodzę i zobaczcie, jak mam pięknie. Tu centrum. O, a tam jest nasz balkonik. Tu jest centrum, a tu park. Idę, biegnę do parku. Mówię cichutko, bo już ludzie do kościoła zmierzają. Sobie rozmawiają. No i proszę, park zdrojowy naprawdę, mam po prostu no kilka metrów. O, i tutaj mamy. Pięknie, nie? Dobra, lecę biegać. Tak to można biegać o poranku. Kaczuszki, woda, piękny park. Teraz pobiegniemy inną alejką niż przybiegłam, żeby było troszkę bardziej ciekawie. Ale uroczo. No i super. Okej, poranne półgodzinne cardio zaliczone, lecę do domu brać prysznic, a potem, e, a potem co? Ubieram się i wybieramy się dzisiaj do skansenu, do Muzeum Zabawek, do Muzeum Żaby. Musimy sobie organizować czas, bo ma padać deszcz dzisiaj i jutro, we wtorek e, Szczeliniec i Błędne Skały i Czeskie Skalne Miasto, ale tak przestanie w końcu padać. Pa.
No i kochani, pogoda się robi normalnie pogodna. Jestem w szoku, bo w planie miał być dzisiaj deszcz od rana do wieczora, jutro deszcz od rana do wieczora. No zobaczymy, jak to będzie. Dzisiaj mamy w planie e, taki skansen ginących zawodów. Byliśmy tam już chyba z cztery razy, no ale z Łucją nie. Na piechotkę sobie pójdziemy. Wszystko, co dzisiaj oferuje nam Kudowa, to pozwiedzamy. Muzeum Zabawek, Muzeum Żaby. E, oczywiście po Parku Zdrojowym się przejdziemy, po Parku Muzycznym i tak dalej, i tak dalej. Ale wszystko tutaj, dlatego że nie chcemy ryzykować wspinaczki na Szczeliniec, na Błędne Skały, czy jechać na Skalne Miasto w deszcz, w nosidle nosić dziecko, za duże ryzyko po prostu. Dlatego y, wszystko, co oferuje Kudowa dzisiaj,
Obejrzymy po raz setny. Potem jutro kopalnia złota na sto procent, bo jutro ma ogromnie lać, więc jutro będziemy się chować w kopalni złota, ale przepięknie się zrobiło. Ja już wykonałam makijaż, chcemy jeszcze małą położyć na drzemkę i dopiero jak ona pośpi, to ruszamy, żeby ona też mogła popatrzeć na te wszystkie atrakcje i uczestniczyć z nami w tym, w tych całych wakacjach. No powiem Wam, że no na razie zapowiada się fantastycznie. Jestem na dzień dzisiejszy zachwycona apartamentem, na dzień dzisiejszy zachwycona widokiem, jaki mamy z tego apartamentu, balkonem, dlatego tak często w ogóle tutaj przesiaduję. O wszystko tu po prostu właścicielka Oliwia zadbała, naprawdę nawet są takie pledziki przygotowane, jakby był chłodny wieczór, żeby sobie posiedzieć na balkonie. No super, fantastycznie. Ignacy jest zachwycony, że jesteśmy razem w jednym pokoju, więc nie ma tutaj bólu o to, że czemu nie mam swojego pokoju, bo zawsze tak było, tylko się cieszę, że jesteśmy wszyscy razem. Łucja jak nigdy, chyba z tych wszystkich wrażeń, powiem Wam, że wstała pierwszy raz o pierwszej w nocy, poszła spać około dwudziestej, na nią to późno, no ale to pewnie też dlatego, że no wrażenia, po prostu wrażenia, no i jesteśmy wszyscy w jednym pokoju, więc trudno jej było się po prostu wyciszyć i zasnąć. Padła o, dziesiątej, o dwudziestej, boże, o dziesiątej, o dwudziestej. Pierwszy raz wstała około pierwszej, tak mi się wydaje, a drugi raz, słuchajcie, o czwartej i to tyle. I pobudka była o szóstej rano, co mnie bardzo cieszy, więc mogłam pójść spokojnie pobiegać, naprawdę, no naprawdę, no wow. Oby tak dalej. Dobra, ale cudownie, ale jest cudownie, czerpię z tego słońca. Pa. No i słuchajcie, kochani, plany się zmieniły to diametralnie. Mówiliśmy, czy siedzimy w Kłodzku, bo pogoda, bo pogoda. Słuchajcie, jak słońce wyszło, tak słońce...
W jakim Kłodzku?
Nie właśnie, w jakim Kłodzku? W Kudowie. Ja cały czas w Kłodzku, cały czas w Kłodzku, ale dobra. W Kudowie, więc jak usłyszycie, że mówię w Kłodzku, to czytajcie Kudowa. No, żeby tylko nie była będę w Kłodzku, to nie czytajcie Kudowa, dobra, mniejsza z tym. Okej, bo się zaplątałam. Słońce jak wyszło na balkonie, jak dla Was nagrywałam, tak po prostu do tej pory nie zaszło. Okazało się, sprawdziliśmy pogodę, gdzie miało lać cały dzień, to teraz prognoza jest taka, że gdzieś tam chmura ma być jakaś o dwunastej, no nie wiem, wiecie, ale już nie ma tych ulew całodniowych. Wszystko się przesuwało, więc stwierdziliśmy z mężem, że to bez sensu po prostu ciągać się po Kudowie. Jedziemy na Błędne Skały. Podjeżdżamy pod Błędne Skały, no i oczywiście tam już będziemy chodzić, wędrować po skałkach i, i szelinach. Tak chciałam powiedzieć. <laughs> Mi słowa zabrakło. No nic, dla dzieci to na pewno będzie większa atrakcja, dla nas większy wysiłek, bo wiadomo, dziecko trzeba nosić. Dobra, kotki, do zobaczenia. No tam będę miała co wam pokazywać, więc pa. Spotkamy się. Trochę mama, trochę tata. Dajemy rady. Ignacy pięknie zasuwa, wyznacza nam całą trasę na Błędnych Skałach. Tutaj to taki pikuś, żeby schylić głowę. Momenty są naprawdę odjazdowe, ale super.
Słuchajcie, zjeżdżamy właśnie z Błędnych Skał. Brzmi to głupio, ale taka prawda, tak zjeżdżamy. I postanowiliśmy jeszcze, mimo że trochę mży, gdzieś się udać, no bo bez sensu, po prostu jesteśmy już w aucie, Kudowę zostawiamy po prostu na inny czas. Za wcześnie jeszcze dla nas jest pierwsza godzina na to, żeby iść gdzieś na obiad, bo głodni jeszcze nie jesteśmy. I wybieramy się tam, gdzie nie byliśmy, co w ogóle dziwne, ale jedziemy, znaczy byliśmy w samych Dusznikach, byliśmy nie raz, ale w Muzeum Papiernictwa nie byliśmy, taka prawda. I stwierdziliśmy, że może to atrakcja żadna dla Łucji, już miała atrakcję, bo już chodziła y, po wszystkich, słuchajcie, tych błędnych skałach razem z nami, przyciskała się wszędzie, znaczy nie chodziła sama na nóżkach, tylko oczywiście na naszych rękach, ale daliśmy rady. Ktoś tam rzucił w ogóle taki tekst, że człowiek z brzuchem się nie zmieści, a ja, słuchajcie, z maleńką na rękach przyciskałam się po prostu wszędzie, bez problemu. Już na koniec była marudna, ale już później było to zrozumiałe. Zatrzymaliśmy się na ławeczce już przy zejściu, nakarmiłam ją i dziecko jak nowe, ale teraz po prostu jest chyba pod wrażeniem, bo padła, śpi nam teraz i jedziemy do właśnie Muzeum Papiernictwa, tak jak mówiłam. Właśnie mąż mi teraz przypomniał, żebym tutaj dodała, bo ktoś rzucił właśnie, że z tym brzuchem się... O, z brzuchem tutaj lepiej nie iść, bo się ktoś nie przyciśnie. A ja nie dość, że się przycisnęłam na rękach z Łucją, tak samo w ciąży z Ignaciem też się przeciskałam między tamtymi skałami, więc z dużym brzuchem zaznaczam, więc spokojnie, dla y, chcącego nic trudnego, ale już muszę podziękować naprawdę Ewie Chodakowskiej, a raczej mojej... Mm, mojemu samozaparciu, że ćwiczę od ośmiu miesięcy. Słuchajcie, ani zadyszki, ani zmęczenia, zero. W każdą skałę się wcisnęłam, bo jak ja mówię, nie bez powodu po prostu ćwiczę, żeby się tutaj nie przycisnąć. Przecisnęłam się wszędzie i czuję się fenomenalnie. E, kondycja naprawdę na wielki plus. No i jedziemy do tego Muzeum Papiernictwa troszkę spokojniej, żeby po prostu do tematu z powrotem wrócić.
A nie do tego zamku?
Nie do zamku, bo okazało się, kochanie, że zamek stąd jest aż sześćdziesiąt siedem kilometrów stąd i y, tymi krętymi drogami to będziemy jechać z półtorej godziny, a potem tyle wracać, a potem jeszcze chodzić po zamku, więc zamek odkładamy po prostu na inny dzień. No albo nie, no zamek to niekoniecznie y, musimy zobaczyć, chociaż Ignaś by chciał, więc pewnie na inny dzień. No a dzisiaj, tak jak mówię, to Muzeum Papiernictwa, no zobaczymy, co tam takiego fajnego jest.
Ja nie chcę, mamo.
No i kochani, plany zmieniają się po prostu jak torpeda. Słyszeliście na koniec wyznanie Ignasia: mamo, ale ja nie chcę do Muzeum Papiernictwa.
Skręć w lewo.
Właśnie, więc za dwieście metrów skręcamy w lewo i udajemy się, słuchajcie, gdzie? Do Szczytnej, do zamku Leśna, co?
Skała.
Tak?
Skręć w lewo.
Leśna, brawo! Do zamku Leśna Skała. Tam też nie byliśmy, w Szczytnej byliśmy, ale w tym zamku nie. Więc na zamek w poszukiwaniu rycerzy.
Из окна, из окна, из okna widzisz ty. Kto wybią, kto wybią, kto wybią i всерьез свою жизнь для тебя превратит в цветы. Pięknie. Pięknie. Lusia pięknie grają. Patrz, jacy młodzi ludzie.
Kochani, przyszłam się tutaj z wami pożegnać w przytulas. Lusia chce mi zabrać telefon, więc tak, my się żegnamy z wami. Tak. Po obiedzie, po deserach, oglądamy minionki, odpoczywamy, siedzimy już w domku. I co? Do jutra, pa!